Dobry drodzy widzowie.
Dzień dobry.
Dziś nagrywamy Lego Mario.
Ta.
Dzisiaj będziemy pokazywać wam, jakie nowe, jaki nowy biom i power-upy doszły. No czyli takie jakby, no nie wiem jak wam to wytłumaczyć. Ym, nowe biomy w, jed- w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Ta.
Zły Chompy Chomp, zły.
Tylko nie da się go pokonać. Chyba że super gwiazdką.
I, i kwiatkiem lawnym.
Ta. To, je, to jak Mario i Luigi inaczej mogą pokonać? Chompy Chompa.
Idź, Mario, pokonaj go.
Dobra. Przewracamy go. Zobaczcie, bo jak stanę normalnie, to...
A, ja to zrobię.
Pokonaliśmy Chompy Chompa. Sko- szkoda, że są tylko te dwa sposoby. Chyba że Yoshim da się go pokonać.
Hmm.
Nie, raczej nie. Zostawmy tego Chompy Chompa, bo...
Tutaj go zostawmy.
O! Co tam widzisz, Luigi? O! Zobaczcie, nowy biom. Zaczekaj. Taki śnieżny, pada śnieg. Zobaczcie, od początku. To jest taki lód, na którym pada śnieg i jak stoi się na nim, to się powiększa. Zobaczcie. A jak już jest tak najwyżej, to zobaczcie. Luigiemu zęby tak dygoczą. Z zimna. I to, to właśnie jest ten nowy biom, lód. Hej, zaczekajcie!
Tro...
A nie, bo przecież nie mam Maria zaktualizowanego. Ciekawe, czy jeśli by był w stroju lawnym, to by nie zamarzał.
Trochę ty, to wygląda podobnie. Ten, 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 ten lód wygląda podobnie do ym, nieba. Pokaż im niebo. Ym, niebo pokażemy wam.
Dobra.
Czekajcie.
Zobaczę, czy to działa.
Niebo.
Niebo tutaj jest. Ale ona jest woda, uznaję, że to jest woda.
Tak samo jakby...
Po- pokażemy im teraz ubranko?
Jak, jak... Mm. Dobra.
To jest bardzo fajne.
Prze przeciw, przeciwieństwo ubranka lawnego.
Nie, no fajne. Tak. To musi być coś z lodem. Zobaczcie, jak wygląda. Tak, pokażemy wam.
Szkoda, że nie ma wersji Luigi.
To, to jest tak samo wygląda, tylko że zobaczcie. Tu jest y, niebieski kwiatek, a tu y, pomarańczowy kwiatek. Tak to wygląda.
Tak.
Dziwne, że na wszystkich czapkach jest napisane M. Przecież nie wszystkie są dla Maria.
Dla niektórych nie ma.
Dobra. Nie, na niektórych w ogóle nie ma napisane. E, dobra, to teraz pokaż im, co robi. Czekaj. Taka kula jakby leci i wtedy dostaje się punkt. I można pokonać Chompi Chompa! No wreszcie jest trzeci sposób na pokonanie Chompi Chompa.
A już im się nie da.
No już im się nie da. I jak widzicie, to właśnie to chcieliśmy wam pokazać w tym odcinku. No,
O, a ja mam jeszcze jedno przeciwieństwo. Nie wiem, czy to jest za bardzo przeciwieństwo, ale dla mnie to niczym się nie różni od, od tych zielone.
żaba. Tak. Żaba umie tylko wysoko skakać.
Bym mógł nawet być bez czapki żaby, żeby mieć żabę. I wszystko wykrywa jako...
Tak.
Kiedy, kiedy jestem na przykład na czapce Maria, to wykrywa mi to jako wodę. Słyszycie ten dźwięk?
Dobra. To właśnie tak da się pokonać Chompi Chompa.
Tak. Pa, pa, drodzy widzowie.
Pa, pa. Pa, pa.